Anna Wilińska-Zelek, jestem adwokatką i współpracuję z naszym Bocianem. Najbliższa jest oczywiście perspektywa pacjencka, bo sama jestem osobą, która leczyła się na niepłodność, leczy się na niepłodność. Natomiast tutaj będę starała się Państwu przedstawić różną perspektywę i jeżeli chodzi o dzisiejsze spotkanie, to czysto teoretycznie chyba takim najczęściej występującym schematem jest to, aby prawnik wychodził na środek, pokazywał ustawę, pokazywał przepisy ustawowe i leciał punkt po punkcie i je omawiał. I to jest doskonały przepis na to, żeby znienawidzić prawnika. W związku z czym ja dzisiaj dla Państwa chciałabym wprowadzić nieco zamieszania i trochę innego sposobu działania, a mianowicie przygotowałam dla Państwa quiz na temat kwestii związanych z dawstwem oocytów i dawstwem nasienia. Zobaczymy, jaki jest stan Państwa wiedzy. Oczywiście w związku z tym, że pół godziny nie jest czasem wystarczającym na wyczerpanie tematu, to jak się Państwo domyślacie, pytań oraz odpowiedzi też nie mamy aż tyle, żeby temat całkowicie wyczerpać, ale jak Państwo słyszycie, z naszym Bocianem współpracuję, więc mam nadzieję, że będzie jeszcze okazja z Państwem się zobaczyć przy innych okazjach. Być może, jeżeli Państwo będziecie zainteresowani, to też postaramy się zrobić jakieś Q&A, chociażby na mediach społecznościowych Bociana. I teraz najpierw jeszcze polecę takim klasycznym prawnikiem, a mianowicie powiem trochę o źródłach prawa, które Państwa będą dotyczyć. Więc oczywiście przede wszystkim tutaj najbardziej istotna jest dla nas ustawa o leczeniu niepłodności z 2015 roku. To jest taka ustawa, która była pewnego rodzaju kompromisem ze strony różnych środowisk, w związku z czym od 2015 roku tam niewiele się zmieniło, co jest niestety minusem, nie da się ukryć, ponieważ te przepisy nie są dostosowane do zmian w świecie jakby medycznym oraz technologicznym. Ufam, że powolutku będziemy w stanie tutaj wprowadzać zmiany. Do tego dochodzą rozporządzenia, które być może Państwo znacie, ponieważ część z tych rozporządzeń właśnie dawców bardzo mocno dotyczy. Jeżeli chodzi o dodatkowe akty, no to oczywiście nie może być tak prosto, czyli nie możemy mieć tylko jednej ustawy, no bo wtedy to byłoby za mało. Mamy mnóstwo jeszcze dodatkowych dokumentów, mamy akty prawno-człowiecze, no bo kwestie dotyczące dawstwa, rodzicielstwa niegenetycznego wchodzą nam w elementy właśnie prawno-człowiecze, więc musimy brać pod uwagę Konstytucję Rzeczypospolitej Polskiej, Europejską Konwencję Praw Człowieka, Kartę Praw Podstawowych czy Konwencję z Oviedo. Co prawda Konwencja z Oviedo nie jest ratyfikowana, natomiast my ją posiłkowo stosujemy. Akty dotyczące praw pacjentów, ponieważ zastosowanie chociażby do leczenia niepłodności znajduje ustawa o prawach pacjenta i Rzeczniku Praw Pacjenta. Akty dotyczące rodzicielstwa, no bo tutaj bardzo ważne będą regulacje z kodeksu rodzinnego i opiekuńczego. Natomiast nie da się ukryć, że też niezwykle ważna jest polityka zdrowotna. Tutaj akurat z polityki zdrowotnej pytań nie mam. Zakładam, że to będzie przedmiot kolejnych również wykładów, więc to, co jest najbardziej istotne z perspektywy jakby zapamiętania, no to jest to, że jest obligatoryjność tutaj wydania opinii.
Polityka nie precyzuje, jak ta opinia ma wyglądać, co ma swoje plusy, jak i minusy, co zresztą zostało zasygnalizowane w poprzednim wykładzie. Natomiast inny element, który jest bardzo istotny i gdzie już dostrzegamy w różnych ośrodkach leczenia niepłodności, że tutaj pojawiają się wątpliwości, polityka zdrowotna podkreśla jasno, że konsultacje psychologiczne są nielimitowane. I to jest obowiązek wynikający z polityki zdrowotnej, więc tutaj jeżeli są wprowadzane limity w klinikach, to nie jest to do końca zgodne z pewnego rodzaju założeniami przyświecającymi ministerstwu oraz innym środowiskom. No i teraz przechodząc do quizu, zacznę od takiego pytania, które mam nadzieję, że trochę Państwa wyprowadzi z rytmu, wybije z rytmu, ponieważ pojawia się pytanie, kiedy kobieta musi uznać macierzyństwo przed Urzędem Stanu Cywilnego. Bo mam nadzieję, że Państwo zdajecie sobie sprawę, że ten Urząd Stanu Cywilnego to nam się tutaj będzie pojawiał. To jest również w części Państwa obowiązek, bo wy musicie taki dokumencik dołączyć do akt. No i jak wygląda sytuacja z kobietą? Ona musi uznać, gdy para korzysta z dawstwa oocytów, gdy para korzysta z dawstwa oocytów i dawstwa zarodka, czy nie wymaga się uznania macierzyństwa przed Urzędem Stanu Cywilnego? Bardzo dobrze. Zdecydowanie. I dlaczego? Prosta odpowiedź. Dlatego, że w polskim prawie my mamy wyraźne wskazanie, że matką dziecka jest kobieta, która je urodziła. Więc jeżeli byśmy mieli surogację, to wtedy rzeczywiście byśmy musieli się zastanawiać nad kwestiami tutaj jakichś dodatkowych dokumentów. Natomiast sytuacja nam się upraszcza. Oczywiście, jeżeli chodzi o mężczyznę, tak prosto już nie jest. Kiedy mężczyzna musi uznać ojcostwo przed Urzędem Stanu Cywilnego? Gdy para korzysta z nasienia niezależnie, czy para jest w związku małżeńskim, czy wspólnym pożyciu. B. Gdy para korzysta z dawstwa oocytów i dawstwa zarodka niezależnie, czy para jest w związku małżeńskim, czy wspólnym pożyciu. I C. Gdy para nie jest w związku małżeńskim. Tak. I wbrew pozorom to jest pytanie, do którego mnie zainspirowała praktyka jednych z klinik. Dlatego, że jedna z klinik wysyła również osoby w związku małżeńskim do uzyskania dokumentu z Urzędu Stanu Cywilnego. To nie jest właściwa praktyka i trudno się dziwić, że później pacjenci dziwią się, że są odsyłani z Urzędu Stanu Cywilnego. I tutaj mamy przepis, który to nam pięknie podkreśla, że rzeczywiście w sytuacji, w której my mamy mężczyznę, z którym biorczyni pozostaje we wspólnym pożyciu, on musi złożyć oświadczenie zgodnie z kodeksem rodzinnym i opiekuńczym przed Urzędem Stanu Cywilnego. No dobra, ale żeby nie było prosto, znowu case, który jest z praktyki. I tutaj pacjentka się konsultowała ze mną. Co zrobić, gdy kobieta związuje się z nowym partnerem i oświadcza, że jest z nim w wspólnym pożyciu? Jeden. Nowy partner uznaje ojcostwo przed USC. I koniec. Drugie. Poprzedni partner cofa oświadczenie i nowy je składa. Czy nowy partner musi czekać rok na wygaśnięcie oświadczenia poprzedniego partnera?
Świetnie, że w końcu pojawiają się różne odpowiedzi. Bardzo mnie to cieszy, bo to znaczy, że to nie jest wcale takie oczywiste. Otóż sprawa jest banalnie prosta. Po prostu nowy partner uznaje ojcostwo. Natomiast tutaj pochwalę się, mieliśmy właśnie taki case, gdzie zgłosiła się do mnie pacjentka, która poszła z pierwszym partnerem do jednego z urzędów stanu cywilnego w Warszawie i następnie wróciła do tego samego urzędu z nowym partnerem i tam dostała blokadę. Zadzwoniła do mnie z Urzędu Stanu Cywilnego i ja pamiętam, że byłam w szoku, co się dzieje w ogóle. Zadzwoniłam wtedy do Marty. Marta powiedziała tekst, który cytuję sobie do dziś, jest w mojej głowie i uwielbiam go sobie powtarzać. Ania, głowa mi wybucha. Nie wiem, co zrobić. Ja rzeczywiście też nie wiedziałam, co zrobić, ale wpadłyśmy na koncepcję, która się okazała fantastyczna, a mianowicie stwierdziłyśmy, dobra, to wysyłamy panią do innego Urzędu Stanu Cywilnego. Ona pojechała do innego Urzędu Stanu Cywilnego w tym samym mieście, czyli w Warszawie, i tam oświadczenie zostało przyjęte. To jest właśnie taki element, gdzie kreatywność prawnicza jest bardziej cenna niż znajomość przepisów nawet. I teraz tak, oświadczenie o uznaniu ojcostwa jest skuteczne, jeśli dziecko urodziło się w następstwie procedury w ciągu 1 roku, 2 lat, 3 lat. To jest mega ważne, bo to państwo musicie pilnować. Bo teraz wyobraźcie sobie państwo, jest oświadczenie, transfer zarodka, rodzi się dziecko, przerwa i ma być transferowany kolejny zarodek. I taka była też sytuacja, z którą się zgłosiła do mnie jedna pacjentka, bo klinika o to nie zadbała. 2 lata. I słuchajcie państwo, teraz sytuacja taka, że klinika tego nie dopilnowała, małżeństwo tego nie dopilnowało, rodzi się dziecko i teraz co z tym dzieckiem, jak państwo myślicie, co jest wpisywane w akcie urodzenia? Dokładnie, ojciec nieznany. Mhm. I problem z tym, że kwestia jakby tutaj zakwestionowania tego aktu stanu cywilnego, zmiana tego jest piekielnie trudna. Znaczy też powiem Państwu o doświadczeniu praktycznym, które my tutaj mieliśmy. Kilka kancelarii odmówiło pani pomocy i to takich kancelarii renomowanych. Pani finalnie trafiła właśnie do mnie. Ja powiedziałam pani, wie pani co, to jest naprawdę piekielnie trudne, ale spróbujmy. Powołamy się na prawa człowieka, na różnego rodzaju takie regulacje ogólne. No co pani szkodzi? To trochę potrwa, ale spróbujmy. Natomiast niech pani spróbuje najpierw jeszcze skontaktować się z tym urzędem i niech pani powie, że pani jest tak zdeterminowana, że pani pójdzie do Europejskiego Trybunału Praw Człowieka i pani doprowadzi do tego, że ten ojciec będzie w tym akcie wpisany. I co się okazało? Urzędniczka stwierdziła, no nie, no mojej decyzji to przecież nikt nie będzie kwestionował i wpisała w związku z tym ojca. Także też sytuacja w taki kreatywny dość sposób się sama rozwiązała. I to jest element, który też wynika nam wprost z kodeksu rodzinnego i opiekuńczego. Oświadczenia są skuteczne, jeżeli dziecko urodziło się w następstwie procedury medycznie wspomaganej prokreacji, o której mowa w paragrafie pierwszym, w ciągu 2 lat od dnia złożenia oświadczenia przez mężczyznę. Więc jeżeli państwo nie monitorowaliście tego, gorąco zachęcam. Skoro teraz mamy więcej zdecydowanie zgłoszeń, koniecznie o tym pamiętajcie.
Ustawa uniemożliwia korzystanie z komórek dawcy, których komórki wcześniej były wykorzystywane i urodziło się z nich 4 dzieci, 7 dzieci czy 10 dzieci. Tak. 10 dzieci, nie 10 rodzin, tak? Bo tutaj się pojawiają bardzo różne koncepcje interpretacji i zobaczcie, jeżeli chodzi o kwestię oocytów, no to tutaj szansa na to, że te 10 dzieci się urodzi z tych samych oocytów jest no, nieco mniejsza, ale jeżeli chodzi o nasienie, to już zdecydowanie jest to bardziej prawdopodobne. I też jeden element tutaj zakryłam, bo on będzie przedmiotem kolejnego pytania. Natomiast my mamy w artykule 18, a to jest już ustawa o leczeniu niepłodności, wskazane negatywne przesłanki zastosowania w procedurze medycznej wspomaganej prokreacji komórek rozrodczych pobranych od dawcy. I mamy całą listę, oczywiście Państwo musicie się z nią zapoznać. I tutaj my mamy podkreślone w punkcie 5, że w wyniku wcześniejszego zastosowania komórek rozrodczych pobranych od dawcy w celu dawstwa innego niż partnerskie urodziło się już 10 dzieci. Czy dawca może się wycofać ze swojej decyzji? Tak, na każdym etapie i w dowolnej formie. Tak, na każdym etapie i w formie pisemnej. C, tak, ale tylko do momentu rozpoczęcia procesu tworzenia z tych komórek rozrodczych zarodka. Tak. Całe szczęście, nie? Bo tutaj rzeczywiście mogło być problem. To nie jest też tak, że nie ma obwarowań formalnych, bo te obwarowania formalne są, jak Państwo widzicie, artykuł 30 ustawy o leczeniu niepłodności, że tutaj może być wycofana przez dawcę komórek rozrodczych w formie pisemnej i w obecności osoby zatrudnionej w banku komórek rozrodczych i zarodków. Czyli to nie może być tak, że sobie dawca podpisze, wyśle pocztą i ma sprawę z głowy. No i teraz wycofanie zgody może zaistnieć do konkretnych momentów, czyli w tym momencie też do momentu rozpoczęcia procesu tworzenia z tych komórek rozrodczych zarodka. I teraz kolejne pytanie, pytanie, dla którego inspiracją było orzeczenie, które zapadło ostatnio w jednym z miast. Czy mąż może wycofać się i nie dać zgody na przeniesienie zarodka utworzonego z nasienia dawcy? Czyli para małżeńska zgłasza się do kliniki i w pewnym momencie oni jednak tam się w jakiś tam sposób rozstają. Mąż stwierdza, ja się wycofuję, w ogóle dobra, okej, zgodziłem się na to nasienie, zgodziłem się na tą całą procedurę, ale ja już nie chcę. I teraz pytanie. Nie, decyduje wyłącznie biorczyni. Tak, mąż jak najbardziej może decydować i to blokuje na trwałe dalszą procedurę. Tak, ale zgodę zastępczą może wyrazić sąd opiekuńczy. C. Czyli tak jak najbardziej może wyrazić sąd opiekuńczy. I nie wiem, czy Państwo słyszeliście ten case, bo on jest niesamowity. Ordo Iuris nagle zaczął walczyć w obronie zarodków. I rzeczywiście mieliśmy tutaj zgodę sądu opiekuńczego w związku z interwencją Ordo Iuris, ponieważ pani chciała przenieść zarodek i w stanowisko jest dość interesujące, bo zaczyna się od tego, że oni są oczywiście przeciwni zapłodnieniu pozaustrojowego, ale skoro już to życie powstało, no to trzeba je jakoś zagospodarować. To jest mniej więcej taki wydźwięk.
Tu było z tego pana, tak, tylko że ja to też zastosowałam akurat, to ważne ten, że jakby case jest delikatnie zmodyfikowany na potrzeby jakby dzisiejszej tematyki szkolenia, bo tutaj akurat ta kwestia, czy to jest dawstwo partnerskie, czy niepartnerskie, nie ma większego znaczenia.
To znaczy mąż nie musiał podpisywać ze względu na to, że oni byli w małżeństwie i przed samym transferem oficjalnie złożył protest, tak?
Ale nie zgodził się na transfer.
Tak.
A to nie było po rozwodzie?
I żona uzyskała zgodę od sądu opiekuńczego.
Nie, chyba oni są w trakcie. Tak, tak,
W trakcie rozwodu.
tak. Sprawa jest dość głośna, więc jak Państwo sobie wpiszecie Ordo Iuris i zarodki, to na pewno to wyskoczy. I teraz tutaj oczywiście znowu przepis, czyli w przypadku braku zgody męża lub dawcy komórek rozrodczych pobranych w celu dawstwa partnerskiego, z których utworzono zarodek, na przeniesienie zarodka zezwolenie na przeniesienie wydaje sąd opiekuńczy. Więc tutaj to jest artykuł 21 ustęp 2. I też taki element, który jest bardzo kontrowersyjny i powiem szczerze, że większość klinik nie ma wskazanych okresów, na jakie jest zawierana umowa, ale tutaj przyjęłam, że umowa z ośrodkiem leczenia niepłodności wskazuje 5 lat jako termin na przechowywanie zarodków i co dalej? Umowa automatycznie odnawia się na kolejne okresy. Zarodki są niszczone albo przekazywane do badań, czy zarodki są przekazywane do dawstwa zarodka. Wszystko brzmi źle, nie? Ale tutaj akurat zarodki są przekazywane do dawstwa zarodka. Jakby jeżeli chodzi o niszczenie albo przekazywanie do badań, to zarodki chyba że są niezdolne do rozwoju. Jeżeli chodzi o materiały od dawców, to tak, ale pod pewnymi warunkami w ramach ustawy, więc w ogóle ten punkt niszczenia albo przekazywanie do badań to jest taki, gdzie powinna się Państwu zapalić lampka alarmowa. I przepis, o którym mówi tutaj ten fragment. Artykuł 21, czyli zarodki powstałe z komórek rozrodczych pobrane w celu dawstwa partnerskiego albo dawstwa innego niż partnerskie w przypadku upływu określonego w umowie terminu na przechowywanie zarodków, który jest nie dłuższy niż 20 lat, bo zobaczcie Państwo, po 20 latach mamy znowu automatyzm przekazywania do dawstwa zarodka, co jest jakby tutaj pod kątem prawno-człowieczym bardzo złe. I jeżeli chodzi o naszego bociana, to tutaj wielokrotnie ten aspekt był sygnalizowany, że sytuacja, w której para tak na dobrą sprawę traci kontrolę nad swoim materiałem genetycznym i on automatycznie trafia do dawstwa zarodka, no jest niewłaściwy. Więc tutaj rzeczywiście mamy przekazanie do dawstwa. Kto rozpowszechnia ogłoszenie o odpłatnym zbyciu, nabyciu lub pośredniczeniu w odpłatnym zbyciu lub nabyciu komórki rozrodczej lub zarodka, podlega odpowiedzialności karnej czy nie podlega?
Jak najbardziej, ale Państwo sami widzicie, że informacje o tym, że jednak komórki rozrodcze są dostępne, czy są zarodki, znajdują się w Państwa podmiotach, ponieważ rzeczywiście tutaj akurat tego przepisu karnego nie wkleiłam, natomiast wkleiłam fragment, który wskazuje na takie ogólne reguły dotyczące dawstwa komórek rozrodczych i zarodków. I zobaczcie Państwo, że tutaj jest wskazanie, że zwrot kosztów pobrania, przechowywania, przetwarzania, dystrybucji, zastosowania komórek rozrodczych, uzyskania, przechowywania, przetwarzania, dystrybucji, zastosowania zarodków nie stanowi zapłaty ani korzyści majątkowej lub osobistej. I dlatego bardzo istotne jest, w jakim języku my się komunikujemy, czyli w jakim języku my tworzymy ogłoszenia na stronę internetową, czyli my nie podkreślamy zbycia, nabycia i tak dalej, tylko wskazujemy tutaj na kwestię zwrotu kosztów, rekompensaty. I dlatego te ogłoszenia właśnie tak są formułowane. To jest case, który mnie osobiście dotyczy, czyli dziecko narodzone z komórki dawczyni nie osiąga kamieni milowych, istnieje podejrzenie wad genetycznych. Czy możliwy jest kontakt z dawczynią? Chodzi o kwestię na przykład pogłębienia wywiadu genetycznego. I tutaj Państwo odpowiadacie od razu, że nie. Odpowiedzi też są 2 na tak. A ja Państwu powiem w taki sposób, że mam wątpliwości, czyli zasadniczo rzeczywiście Państwo odpowiadacie dobrze, czyli że właściwie nie w świetle polskiego prawa dawstwo jest zupełnie anonimowe, więc jakby ta opcja nam odpada, ale z drugiej strony my mamy pewnego rodzaju przepisy, które wskazują nam na to, że sytuacja, w której my mamy wątpliwości co do rozwoju zarodka, rozwoju dziecka i kwestii ewentualnego upośledzenia dziecka, wad genetycznych, które się pojawiają, on pozwala nam na to, żeby zastanowić się nad kwalifikacją dalej kolejnych tych komórek rozrodczych czy zarodków, w związku z czym pojawia się pytanie, czy nie należałoby z tego wywodzić możliwości kontaktu z dawczynią. Powiem, jak się zdarzyło w mojej konkretnej sytuacji. Klinika, jak dowiedziała się, jak wygląda sytuacja, to skontaktowała się z dawczynią. Tu akurat sytuacja była o tyle skomplikowana, że to był bank dawców z Ukrainy i tutaj był kontakt z bankiem dawców z Ukrainy i kontakt z dawczynią i uzyskano jeszcze dodatkowe informacje w tym zakresie.
Ja tak, Aniu, wiesz, jeszcze tylko dodam jedną rzecz, bo jeżeli w umowie dawczyni wyraża zgodę na to, żeby klinika się z nią kontaktowała, gdyby taka sytuacja miała miejsce, to tak. Dlatego ja na przykład bardzo optuję, żeby te dawczynie wyrażały na to zgodę. Ja o tym z nimi rozmawiam. Część z nich zmienia zdanie oczywiście, część nie chce, nie? Ale jeżeli ona nie wyraża na to zgody, no to jakby...
Tak, tylko że znowu problemem prawnym jest to, czy w ogóle umowa może coś takiego zawierać w sobie. Tak, ale znaczy się wiem, że praktyka pokazuje, że może, nie? Tylko ja jak byłabym sądem albo, nie wiem, kontrolerem z NFZ-u albo Ministerstwem Zdrowia, to ja bym usiadła i się zastanowiła, a czy tu w ogóle można zawierać umowę w takim zakresie?
Bo przepisy nie są skonkretyzowane, nie?
Dla mnie na przykład taka informacja, jeżeli dawczyni wyraża na to zgodę i zaznacza, że ona owszem, to ja wiem, że jest większe prawdopodobieństwo, że ona się zgodzi rzeczywiście nawet udzielić takiej pomocy w przyszłości, gdyby ona była potrzebna dla dziecka urodzonego dzięki biorstwu.
I to jest jakby genialna sytuacja, nie? Bo to rzeczywiście widzimy, że w takich problemach to bardzo pomaga. Natomiast realnie, tak jak Państwo słyszycie, już widzę, że mój czas się powoli kończy, ale jesteśmy już na zakończeniu. Zasadniczo, ale w tym momencie w ogóle pojawiają nam się argumenty też za jawnością dawstwa. Nie? Czyli pojawia się nam kolejny argument za tym, że ta jawność dawstwa jest ok, ale myślę, że jawność dawstwa to jest temat, który jeszcze Państwo będziecie dyskutować na kolejnych etapach dzisiejszego spotkania, więc ten temat na ten moment zostawię. I tutaj kolejne pytanie. W wyniku pogłębionych badań genetycznych, tu akurat to się u mnie nie sprawdziło, pojawia się teza, że wada, która wystąpiła u dziecka, została odziedziczona po matce biologicznej. No my jesteśmy w stanie pewne tego rodzaju choroby genetyczne jednak ukierunkować. Czy dawczyni powinna zostać zdyskwalifikowana? Tak. I co prawda nie ma tego też wprost w przepisach, natomiast można to trochę wywodzić z regulacji, które są ogólne, czyli z artykułu 30 ustawy o leczeniu niepłodności. Zobaczcie Państwo, że my mamy sytuację, w której komórki rozrodcze mogą być pobierane i dalej przekazywane, jeżeli stwierdzono w drodze przeprowadzonego z kandydatem na dawcę wywiadu medycznego oraz niezbędnych badań lekarskich i laboratoryjnych, że pewne ryzyka są tutaj zmarginalizowane. Więc skoro my jesteśmy w stanie wskazać, że no po tej rozmowie, po badaniach te ryzyka nam się jakoś tam zaktualizują, to tym bardziej, jeżeli my mamy już bardziej skonkretyzowaną wiedzę, to jest to podstawa do tego, żeby podjąć konkretne działania. Czy mamy rejestr zdyskwalifikowanych dawców? Niestety nie. I też, znaczy wiem, że my mamy rejestr dawców, ale on nie działa aż tak perfekcyjnie. I też pamiętajcie Państwo, że jeżeli chodzi o dawców, to oni potrafią nam się poruszać transgranicznie chociażby. Więc wyobraźmy sobie dawcę, a przypuśćmy, że jest jakiś taki szczególnie wredny, który ma jakąś taką nieodpartą chęć namieszania w różnych sytuacjach życiowych i on tutaj się zgłosi w różnych krajach do różnych banków, do różnych klinik i gdzieś tam zostanie zakwalifikowany, gdzieś tam nie zostanie zakwalifikowany. Także tutaj niestety to jest element, który jest bardzo niedoskonały międzynarodowo i on stanowi bardzo często dyskusję na takich panelach naukowych za granicą, w tym między innymi na ESHRE, na poszczególnych panelach był bardzo mocno dyskutowany. Czy istnieje ryzyko, że dawstwo anonimowe w przyszłości może być uznane za sprzeczne z prawami człowieka?
Nie, ponieważ występuje w kilku krajach, nie wywołuje wątpliwości prawnych. Tak, ponieważ uniemożliwia na dawstwo poznanie biologicznych korzeni przez dziecko i ewentualne stwierdzenie naruszenia praw może jednak działać, ale tylko na przyszłość, czyli jak już zostanie stwierdzone, to później ta anonimowość zostanie zlikwidowana, albo tak, przy czym uzyskanie danych rodziców biologicznych jest potencjalnie możliwe nawet w istniejącym stanie prawnym, czyli jak ja bym na przykład wszczęła postępowanie jakieś sądowe i stwierdziła, deanonimizujemy, idę do Europejskiego Trybunału Praw Człowieka, to już jestem w stanie poznać tą dawczynię. I odpowiedź C jest prawidłowa. I ja mówię tutaj o kwestiach potencjalnych, hipotetycznych, ale żebyście Państwo mieli świadomość, są takie procesy, dzieją się i między innymi na terenach innych państw już zostały skutecznie przeprowadzone, czyli doszło do sytuacji, w której doszło do deanonimizacji anonimowego dawcy. Więc tutaj rzeczywiście takie ryzyko w przyszłości istnieje. Pytanie, które jest takie killerskie, jakbym miała Państwa egzaminować, to to byłoby takie pytanie, żeby tutaj Państwa wykosić dokładnie, czyli które badanie jest zbędne dla biorczyni, która korzysta z dawstwa oocytów, HBS. I dlaczego o tym wspominam? Dlatego, że bardzo dużo ośrodków leci schematem. A w ustawie jest wprost powiedziane właściwie rozporządzenie, zobaczcie Państwo, mamy rozporządzenie ministra zdrowia w sprawie wymagań zdrowotnych. Do nich jest taka tabeleczka, gdzie my mamy wprost pokazane, słuchajcie, dawca to, dawca tutaj tam oocytów to, a biorczyni takie i takie badania. I ja sama się z tym spotkałam, więc dlatego też pozwoliłam sobie ten case wrzucić, dlatego że zlecono mi badania, które nie dotyczyły mnie jako biorczyni, w związku z czym poszłam do ośrodka leczenia i mówię, wiecie Państwo co, tak zawsze się trochę boję sygnalizować takie rzeczy, bo później różnym odzewem się to spotyka, ale mówię, chyba tutaj pomyliliście, bo ja nie jestem dawczynią i jestem biorczynią i biorczyni nie musi. Na co dostałam odpowiedź nie, ale nasz standard tego wymaga. To jest bardzo niebezpieczna sytuacja, bo zasadniczo jeżeli klinika wskazuje na przykład pacjentce, wie Pani co, to badanie jest wartościowe, bo ono nam coś pokaże i co prawda nie musi Pani go wykonywać, ale warto, żeby go Pani zrobiła, to jest inna sytuacja niż sytuacja taka, która musi Pani wykonać, koniec, kropka. Bo ta druga sytuacja może być kwalifikowana jako naruszenie zbiorowych praw pacjentów, potencjalnie. Ja nie chcę nikogo straszyć, ale rzeczywiście taka sytuacja zgodnie z prawem nie jest dopuszczalna, kiedy pacjentka ma mówione, że to badanie jest niezbędne, a ustawowo na przykład wymogu takiego nie ma. I pytanie, które jest, wydawać by się mogło dość absurdalne, ale wbrew pozorom bazujące na rzeczywistych historiach, czy możliwe jest stworzenie portfolio dawców na stronie internetowej? Tak, w polskich warunkach prawnych oczywiście, że tak.
Ale kancelaria to
Dawstwo jest anonimowe. Dawczyni jest anonimowa, biorczyni jest anonimowa. Nie ma zdjęć, a już zdjęcia braci i sióstr to już jest w ogóle sytuacja, która mi się nie mieści w głowie i tutaj używając języka Marty, głowa mi wybucha. Także mam nadzieję, że parę pytań tutaj Państwa zbiło z pantałyku, wywołało trochę wątpliwości. Będzie mi bardzo miło, jeżeli tak. I serdecznie zapraszam do kontaktu i dziękuję.